Eurotrend. Systemy audiowizualne na miarę przyszłości. Kompleksowo, nowocześnie, profesjonalnie. Eurotrend to technologia w funkcjonalnej formie dla biznesu, edukacji i rozrywki. Wieloletnie doświadczenie, setki wykonanych projektów i realizacji, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Eurotrend to obraz, dźwięk, wyobraźnia. Obraz, projektory, ekrany, monitory, wideokonferencje. Dźwięk, nagłośnienie, tłumaczenia symultaniczne, systemy konferencyjne i kongresowe. Wyobraźnia, systemy interaktywne, nowoczesna edukacja, inteligentne instalacje. Eurotrend. Systemy audiowizualne. Od lat. Kompleksowo, nowocześnie, profesjonalnie. Eurotrend. Gdynia, Miętowa siedemdziesiąt dwa. w w w kropka euro myślnik trend kropka p l.